W 1983 roku zaczynaliśmy skromnie. Jeden konkurs piękności i jedna najpiękniejsza Polka. Teraz odbywają się wybory Miss Polonia, Miss Poland, Miss Nastolatek, Miss Mężatek. Cóż, przynajmniej na brak misek nie możemy w Polsce narzekać. Szczecin też ma swoje konkursy piękności i to nawet kilka. Wszak jego mieszkanki słyną z urody. Jeden z nich, wybory Miss Ziemi Szczecińskiej, odbył się w ubiegły piątek w sali opery i operetki. Mimo że wszystkie te imprezy wyglądają podobnie, lubimy je oglądać. Dlaczego? Niech każdy sam odpowie sobie na to pytanie. Wybory Miss to światła, scena, piękne dziewczyny, a tymczasem najciekawsze rzeczy dzieją się zawsze za kulisami. Do rywalizacji o tytuł Miss Ziemi Szczecińskiej stanęło 16 kandydatek. Ale zanim jurorzy zdecydowali, która z nich jest tą najpiękniejszą, atrakcyjność tylko jednej osoby nie wzbudzała wątpliwości.
Coś takiego, co brzmi Atrakcyjny Kazimierz, to jest nazwa zespołu. I nazwanie zespołu pod tytułem właśnie Atrakcyjny Kazimierz to nie jest jakaś reklama bez pokrycia, ponieważ grają w tym zespole doskonali muzycy i myślę, że jako zespół mamy coś do zaoferowania atrakcyjnego, przepraszam za wyrażenie, artystycznie i myślę, że jeżeli ktoś ma inne zdanie, to zapraszam, jestem w stanie porozmawiać o tym.
Jedna noc czekała próżnie, powiem, jak się dowiedziała później z gazety z podrzędnego brukowca. Spiker od lat kocha się tylko w chłopcach, dziewczyna wpada w chorobę nerwową i w desperacji żeni się z niemową, do drugiej nadchodzi odpowiedź słodka, że spiker chciałby się też z nią spotkać, więc się spotkali w pewnej kawiarni. Ona tak skromna, a on popularny, ona dosyć ładna, on mały brzydal. Pokochali się, język się przydał.
W każdym razie nie chcę powiedzieć, że gramy gdzie popadnie, ale po prostu cieszymy się z każdej imprezy, która jest na jakimś tam poziomie, a uważam, że ta impreza jest na dobrym poziomie. No i są doskonałe dziewczyny, fajne miasto. Bardzo lubimy tutaj przyjeżdżać.
Nie wychodź!
Niech z tego zrobi wstęp i zmieni muzykę. No oni nie wiedzą, co robią.
Niech ktoś mu powie. No właśnie, ale niech ktoś
Nie wchodź na ten, żeby ci nie przypalił.
Może niech ten idzie.
Nie wychodź. Nie wychodź.
Jak na każdej imprezie zdarzały się małe wpadki organizacyjne, małe tragedie jak złamany paznokieć, był także suto zastawiony stół. Istniało także pewne zagrożenie ze strony atrakcyjnego Kazimierza, który jako mąż i nie mąż reklamuje się jako sprawca wielu ciąż.
Jako mężem i nie mężem, to ja jestem tylko szansonistą.
Nas jednak najbardziej interesowało, która z dziewcząt wygra.
Early in the morning we'll be starting out. Some honeys will be baking the scene. I loaded up my Woody with the boards on top, and I put on my faded blue jeans, 'cause we're a come on, baby, wait and see. Yes, I'm gonna take you surfing with me. Come on, baby, wait and see. Yes, I'm gonna take you surfing with me. Let's go surfing now, everybody's learning now. Come on a safari with me. Come on a safari. At Huntington and Malibu, they're shooting the beer. At Rincon, they're walking the nose. We're going on safari to the islands this year, so if you're coming, get ready to go. We're gonna go surf, baby, wait and see. Yes, I'm gonna take you surfing with me. Come on, baby, wait and see. Yes, I'm gonna take you surfing with me. Let's go surfing now, everybody's learning now. Come on a safari with me. Come on a safari with me.
Ja nie jestem jurorem, więc niech na nich spadnie ten obowiązek decydowania, która jest piękna bardziej, a która jeszcze bardziej. No jest kilka takich moich faworytek. Piotra też, my dopiero po wyborach będziemy mogli powiedzieć, które nam się podobały najbardziej, jak już zapadną werdykty.
Czemu nie chcecie nam zdradzić swoich faworytek?
No niestety taki jest regulamin jurorów.
Ale macie już obie swoje kandydatki?
No, siedziałyśmy bacznie obserwując, że tak wszystkie kandydatki. No i teraz właśnie udajemy się na obrady, także musimy już mieć jakieś własne decyzje, jakieś własne zdanie, żeby móc głosować.
W moim przypadku to są trzy kandydatki, z których muszę zadecydować, która to będzie.
Zdradźcie nam, panowie, która dziewczyna jest najładniejsza? Waszym zdaniem oczywiście.
Nasze żony.
To telepatia. Nie no, jesteśmy politykami, jednak każdy kiedyś wróci do domu i będzie się musiał wytłumaczyć.
Tak jest. Bez względu na to, jak długo zajmie mu droga do tego domu.
To się zmienia. W różnych sytuacjach każda z nich wygląda inaczej i poziom bardzo trudno jest wybrać tak jednoznacznie.
Są klasyczne takie typy urody. Blondynka, niebieskooka, szczupła w typie, nie wiem, chociaż z nad Wisły, ale Marilyn Monroe, a z drugiej strony jednak okazuje się, że wychodzi brunetka i nagle powala wszystko to, co wcześniej myślano o tej blondynce. I jest tutaj, są, przepraszam, dwie, trzy może brunetki, które mogłyby powalczyć z wszystkimi blondynkami. A może nie?
Nie, nie, jeśli chcesz, żebym pociągnął ten temat, to na mnie nie licz.
Nie, nie, ale ja myślałem, że skończysz.
Naprawdę trudno im powiedzieć. Wiem, że część z nich będzie zachwycona tym wieczorem, część będzie w rozpaczy, bo nie wygrają. Pewnie będą oglądały ten program. No naprawdę poziom jest zróżnicowany. Jest kilka naprawdę fajnych dziewczyn, które pewnie zajdą dosyć wysoko w strukturze wyborów Miss Polonia.
Do finału.
No inne są, powiedzmy, niebrzydkie, ale raczej szans na tytuł nie mają, z tym, że naprawdę nie nam decydować o tym. My jesteśmy tylko prostymi konferencjerami i to jest całe szczęście.
A jak wypada porównanie warszawianki szczecinianki?
No wie pani, jestem w trudnej sytuacji, bo to...
Uważaj, robi się niebezpiecznie.
Tak, tu w grę wchodzą patriotyzmy lokalne. <laughs> Ja myślę, że wszędzie można sobie znaleźć naprawdę coś pięknego i akurat na miarę swoich potrzeb.
Nikt nie chciał zdradzić swoich typów i udało się podsłuchać tylko Kaję.
Masz jakieś faworytki?
Tak, blondynka w tym takim różowym. Fajna. Z tym, że ma niską pupę, ale fajna jest, najlepsza jest.
Poradzimy sobie.
W konkursach piękności bierze się pod uwagę nie tylko urodę, ale także inteligencję. A tej dziewczynom odmówić nie można, skoro zawczasu udało im się zdobyć pytania. Ale czy mimo to wypadły dobrze?
Ja przepraszam, ale traktuję to alternatywnie, więc albo tak, albo tak.
Proszę sobie wybrać jakąś sytuację życiową. Może być ze szczegółami.
Jeżeli odpowiedź byłoby szczere, dlatego.
Jest pani znakomitym politykiem. Kiedy już będzie pani kandydować na prezydenta, ma pani mój głos, mam nadzieję państwa też. To była Kinga Trząs z numerem pierwszym. Dziękujemy bardzo.
A jak z inteligencją u dziewcząt?
No nie znamy ich na tyle, żeby móc <laughs> oceniać aż tak bardzo.
Trudno po jednym pytaniu na pewno odpowiedzieć na to. Myślę, że nawet te dziewczyny, które odpowiadały trochę niepewnie, to wszystko spowodowane było tym stresem. Poza tym, co tu dużo ukrywać, tak średnio im pomagaliśmy. Być może niektóre pytania były zbyt podchwytliwe.
No właśnie, czy to przypadkiem nie było przeszkadzanie?
Ja nie przeszkadzałem.
<clears throat> Nie, chciałem się odciąć. Nie, my ponosimy odpowiedzialność za poziom tych pytań, bo poziom był zróżnicowany. Były i trudne, takie wręcz definicyjne. No i pytanie na wybrnięcie z sytuacji też było jedno czy dwa.
Przy czym ważne jest to, że pytania zostały ustalone przez jury, a myśmy tylko prowadzili rozmowę. To
Wystąpiliśmy jako tuba przytknięta z jednej strony do ust, no a z drugiej strony do ucha, tylko nie wiem, którą <laughs> stroną do czego.
W końcu jednak wybrano Miss, a została nią 18-letnia Dominika Chirek. I jak czuje się nowa Miss Ziemi Szczecińskiej?
Jestem kompletnie zaskoczona wynikiem, w ogóle się nie spodziewałam go, ale jestem mile zaskoczona oczywiście. No z tym, że na razie to myślę chyba o maturze.
Co czułaś w chwili, kiedy pierwsza i druga wicemiss zostały już wybrane, na scenie pozostało 6 dziewcząt, a mogła być wybrana tylko jedna Miss?
Po prostu myślałam, w ogóle nie wliczyłam takiej możliwości, że ja bym mogła wygrać. Po prostu myślałam, że wygra jakaś inna dziewczyna. W ogóle nie przewidziałam tego, że ja bym mogła wygrać. Szczerze mówiąc, liczyłam na przykład na jakiś tytuł Miss Foto albo Miss Publiczności, ale nie na Miss Ziemi Szczecińskiej.
Ale wszystkie tytuły zostały rozdane, został tylko tytuł Miss Ziemi Szczecińskiej. I co wtedy?
Pogodziłam się z myślą, że nic nie zajęłam.
Szczerze?
Tak, naprawdę.
A w takim razie brałaś udział w wyborach Miss Nastolatek, teraz w wyborach Miss Ziemi Szczecińskiej. Co daje ci udział w takich konkursach?
Akurat w Miss Ziemi Szczecińskiej to z tej racji, że zostałam Miss Ziemi Szczecińskiej, jestem automatycznie w finale Miss Polonia. I będę w Warszawie we wrześniu. Biuro Miss Polonia też chce ze mną podpisać kontrakt, z tym, że jeszcze nie znam szczegółów tego, ale mam nadzieję, że się ze mną skontaktują.
Jakieś inne oferty filmowe na przykład?
Oferta filmowa to była w Łodzi, kiedy byłam na ogólnopolskich wyborach Miss Nastolatek, gdzie zaczepił mnie wtedy pan Władysław Pasikowski, reżyser Psów, i zaproponował rolę w swoim najnowszym filmie, to znaczy nie w Ostatniej Krwi, tylko już w następnym filmie.
Co to ma być za film?
No jeszcze dokładnie nie wiem, właśnie teraz miało być też jakieś spotkanie, na które niestety nie mogłam przyjechać, ponieważ brałam udział w tych wyborach i przygotowywałam się do nich, dlatego nie pojechałam tam.
I jak rodzina przyjęła twoje zwycięstwo?
No oczywiście wszyscy się bardzo cieszymy, wszyscy są zadowoleni. W ogóle większość moich znajomych chyba jeszcze nawet nie wie o tym.